P, B, K, G, T, D, S, Z, F, W. Spółgłoski wdzięczne. Dźwięczne bezdźwięczne. Wdzięczne, wdzięczne, wdzięczne. Sz, cz, dz, dź, dż, ż. Dziękuję, że często rzucasz szczere słowa. Dźwięczą mi w uszach. Uspokajają mnie albo niepokoją, ale potrzebuję się odtruć. Powiedz mi, o co ci w ogóle chodzi. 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 Powiedz mi, o co ci w ogóle chodzi? Czy chcemy, żeby nasze słowa wzbogacały innych ludzi, ewentualnie odwrotnie? Jeśli tak, to kochani, nie obejdzie się bez ćwiczeń. Czas, tak, czas. Potrzebny jest czas. Ile czasu spędzasz, analizując czyjeś błędy? Wzbogaca cię to? Tak, tak, kochani, dobrze widzicie. Poziewajmy sobie. To nam ładnie pootwiera gardła. Możemy mówić na ziewaniu. Jeżeli wypowiadam więcej słów, niż chce usłyszeć mój rozmówca, to czy wolę, żeby mi przerwał, czy żeby słuchał dalej? Nie wiem. Mła, dła, gła, wła, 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 własne myśli, własne potrzeby, własne uczucia, własna odpowiedzialność. Kochani, dzięki za te siedem wspólnych lekcji. Nie wszystko poszło nam gła, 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 gładko. Nie o wszystkim powiedzieliśmy, ale pamiętajmy o, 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 o oddychaniu, o, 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 odsłonić się przed ludźmi, stawać oko w oko z rzeczywistością, ożywić drętwą rozmowę, znieść odmowę i nie dopatrywać się w niej dowodu, że nas odtrącono. Przerób lekcję, bo inaczej one ciebie przerobią.